Śniadanie na słodko czy słono?
Na słodko.
Ulubiona pora roku?
Lato.
Kawa czy herbata?
Nie lubię kawy, herbata. Chociaż też tak średnio lubię.
Pies czy kot?
Pies. <laughs>
Ulubiony owoc?
Mango.
W życiu kierujesz się rozumem czy sercem?
No chyba sercem, ale chciałabym chyba rozumem bardziej.
Kim chciałaś zostać, kiedy byłaś dzieckiem?
Fryzjerką, <laughs> tak.
Ulubiona dyscyplina sportowa poza siatkówką?
Tenis.
Gdybym nie grała na ataku, grałabym na
Ja bym chciała na rozegraniu, ale chyba nie mam jakiegoś talentu, więc chyba na przyjęciu.
wakacje nad morzem czy w górach.
Nad morzem.
Gdybyś była zwierzęciem, byłabyś?
Psem.
O czym myślisz, kiedy wykonujesz zagrywkę na meczu?
Żebym dobrze podrzuciła, bo jeden trener mi to ciągle powtarzał i zapamiętałam do końca życia chyba.
Twoim sportowym wzorcem jest?
Nowak Djokovic.
Kto jest dla ciebie największym wsparciem?
Mama i siostra.
Ulubiony przedmiot w szkole podstawowej?
Matematyka.
Co najbardziej lubisz robić w wolnym czasie?
Podróżować.
Gdybyś mogła mieć supermoc, jaka by to była?
Przewidywanie, co inny człowiek myśli.
Jedno z miejsc na świecie, które chciałabyś odwiedzić, to?
Chciałabym bardzo pojechać do Brazylii, bo dziewczyny w zeszłym sezonie dużo mi pokazywały zdjęć i bardzo mi się podoba tam.
Za co kochasz sport?
Za emocje.
A jakie jest twoje największe marzenie?
Mam psie marzenie, bo chcę mieć dalmatyńczyka. Największe marzenie w przyszłości założyć rodzinę i po prostu być szczęśliwa.